Na prośbę jednej z widzek wstawiam jej audio przekaz do JK z racji tego, że ponoć zainteresowany wysłuchał już wcześniej przekazu, apel powinien być udostępniony. Dlatego dochodząc do wniosku mamy wolność słowa. I każdy ma prawo do głosu, prawda? Dziękuję i pozdrawiam serdecznie. Zapraszam.
Dobry wieczór, witam wszystkich. Nazywam się Beata. Chciałabym powiedzieć coś od siebie na temat pana Jacka. Jak to ogarnąć, czyli jak tam czasami ludzie mówią, jak to okraść, bo to jest właściwie tożsame. Więc o co chodzi? Wykorzystuje swoich aktorów, tak to nazwijmy, nazywajmy rzecz po imieniu. On nazywa swoich bohaterów, którzy są wykluczeni społecznie, którzy są narkomanami, alkoholikami, których los potraktował tak, a nie inaczej, być może z własnej winy, być może byli niezawinieni w tym, jak ich los pokierował. Wykorzystuje ich do czego? Do tego, żeby zarobić grube pieniądze. Spójrzmy na subskrypcje, spójrzmy na wyświetlenia. To jest akurat mało istotne. Możemy mieć wątpliwość co do właśnie subskrypcji i ilości wyświetleń, ale to już może na drugą kwestię, na drugi filmik. Generalnie o co chodzi? Który spójrzmy, co robi. Mówi, że jego filmy oglądają dzieci. A filmy zawierają co? W filmach występują narkomani, kryminaliści, którzy mówią, ile mają w penisie śrutów od jak się nazywa? Nie, przepraszam, broni palnej, śrutów, które nazywane są przez Jacka Kurskiego tik-takami. I te filmy są oglądane przez dzieci, gdzie narkomani chodzą, pokazują, jak zdobywają butelki, które należy potem sprzedać, jak za te butelki, za te puszki, za to wszystko, jak zdobywają pieniądze, żeby się naćpać. Jeździ tam ze swoją, nazwijmy, tak jak on mówi, przyjaciółką, partnerką życia, czynną, heroinistką, która, jak twierdzi, jest w trakcie leczenia. Czy ona jest w trakcie leczenia, jeżeli podróżuje razem z nim po Europie, gdzie razem uczestniczą właśnie w nagrywaniu takich osób, które czynnie uzależniają się, spożywają w tym czasie alkohol, zażywają narkotyków. Ona śledzi losy tych ludzi.
Kontroluje wszystkie filmy, odpowiada na pytania ludzi uzależnionych. Niejednokrotnie pisze, jeżeli ktoś się na przykład pyta, że nie powinnaś tego robić, ona odpowiada: zluzuj majty. Więc czy ten człowiek jakby rzeczywiście pomaga tej drobnej istocie, tej kobiecie, no w tej chwili ma 20 lat, ale on już z nią jest kilka lat i cały czas jest uzależniona. Czy ten człowiek rzeczywiście jest na tyle, czy on moralnie po prostu, czy on, jemu to pozwala, żeby takie rzeczy robić? Uzewnętrznia ludzkie jakby losy. Ludzie się przed nim otwierają. Za 50 bądź, nie wiem, jaka jest teraz stawka. Słyszałam, że 50, wcześniej było 20. Czy to jest moralne? Czy to jest moralne, aby człowiek jeździł po świecie? W tej chwili jedzie do Afryki, nie wiem, kogo będzie kręcił, kogo będzie nagrywał. Czy to jest naprawdę moralne, żeby on, płacąc ludziom pokrzywdzonym, wykluczonym, alkoholikom, narkomanom, płacąc pieniądze, oni się uzewnętrzniają i on to nagrywa. I siedzą na jego kanale ludzie, oglądają to, biją brawo, wręcz wtórują mu, kręć jeszcze więcej, kręć jeszcze więcej. Tych wszystkich ludzi, tak, my chcemy to oglądać, my chcemy to oglądać. Czy my naprawdę chcemy oglądać ludzi, którzy 25 lat swojego życia przesiedzieli w więzieniu w Niemczech, którzy są narkomanami, którzy oficjalnie mówią, że są złodziejami, że okradają sklepy, że okradają najbliższych, okradają wszystkich, że biją stare kobiety, że kradną im torebki, żeby z tych torebek zabrać telefony, pieniądze? Czy naprawdę my chcemy to oglądać? Proszę się przyjrzeć tym filmom.